Siemanko, z tej strony Lemoneczek2004.pl, ze mną jest mcsnake.pl.
Siema, siema.
Dzisiaj zagramy na Skyblocku, to pierwsza seria. No i mam nadzieję, że będzie się wam podobać.
Dobra, robimy. Zrób generator.
Gdzie lawa? O, jest.
Tam.
Ty zrób.
Ty.
Ty.
Ja zrobię niekończący się ten. Woda niekończąca się.
Dobra. Ojku, nie.
Co ty zrobisz?
Nic na razie. No, generator. A lawy jeden, tak?
Mhm.
No.
O.
Się boję, że się to zapadnie.
Dobra, tu jest niekończąca się woda.
Podasz jednego dirta.
To masz.
I kończy się.
Nigdy się nie skończy.
Skończy się.
Nie?
Patrz.
No co?
No.
Daj, rób coś.
Kurde, nie tu. Dobra, daj dirta. Czy nie masz?
Nie mam.
Mam 4, haha. A jak mi się nie uda?
Woda powinna mieć inną dziurę. O tak. No, o tak powinno być. I tu trzeba zakryć. O tak. O kurde, woda się skończyła.
Ja dobrze zrobiłem.
Daj mi szybko wodę. Wiaderko. Wiaderko daj. Ja ci oddam. Szybko daj, żebyś nie spadł. Daj wiaderko.
Po co?
Daj wiaderko, pożycz. Pożycz. Pożycz wiaderko.
Z wodą?
No, bez. Albo daj z wodą, daj. Tutaj trzeba wylać, dobra.
No co ty robisz?
I tu będzie woda, a tam będzie...
Jak ja już zrobiłem.
Co? A! Myślałem, że dobra, odejdź, odejdź. Dobra, teraz...
I tak nie działa.
Właśnie ja się boję.
Też się boję.
Dobra, tam.
Działaj.
Działa.
Działa!
Dobra, czyli... Dobra.
Udało się, udało, udało, tak.
Kop, kop, kop.
Nie mam.
To ręką, nie.
Stary.
O kurde, woda się skończyła.
Moje. Olem spadł.
Się stało.
Dobra.
Dobra, dawaj, co robimy? Co? Co robimy?
Nie. Ja kopię drewno. Pa, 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 pa.
To kop.
<laughs>
Też kopię.
No tak, zabrałeś mi.
Ja zrobię ci ten drewniane rzeczy.
I tak skrzy. Daj mi kilo w drewnia.
No właśnie ci zrobię.
Ja ci to pokażę. A kopanie nie. Dirta, dirt. Piasku nie może tu być.
Jakiegoś laga miałem. Wykopałem, a tam nic. Dobra. Dawaj szybko.
Dobra, tutaj może być, bo nikt nie zobaczy.
Dawaj szybko, szybko. Nie wypadło. Dobra.
Byś do lawy wszedł.
Cicho. No wiem. Dobra, 32. O, ty. Wezmę sobie, ok?
Co?
Skyblock. A. Ten, dobra. No właśnie, weź to zabierz. Bo tu mi nie udało się. Tu zrobię. Dobra.
Nie kapnął się.
Muszę zrobić sobie coś kilof.
Daj dirta.
No już ci robię.
Dirta chcę nie.
Ja ci kilof zrobię.
Daj mi
Masz, łap. Łap. Łap, szybko, bo ci zniknie.
Poczekaj, dobra już. Gdzie?
No szybko, przy enchantingu. O, wziąłeś.
Yes, we did it.
Bym zrobił taki jak nasz kolega ma.
Odejdź.
O kurde. Muszę tu zrobić.
Powiększamy zaraz.
No właśnie powiększam już drewnem.
Nie drewnem.
Tak, na razie. Później się rozwali, zrobi.
Albo zrób drewno mi.
Po drewnie robimy. Znaczy tutaj trzeba dziurę zrobić, dobra. Teraz ja, teraz ja. Albo ty kop, ja będę zbierał, bo to leci. Byle gdzie to zbierał. Dawaj. Teraz ty zebrałeś. Dobra, moje. No nie, w wodzie jest.
Ja tutaj muszę kopać diaksy.
Mam tylko 4.
Chociaż nie ma diaksów.
Dobra, crafting.
6. 7.
Ja mam lepszy kilof.
Ja nie mogę, też mogę sobie taki zrobić. A czemu prywacie zrobiłeś?
Nie wiem.
Rozwal to.
Zrobię crafting table prywatny.
Nie ma.
Mogę. O.
Nie ma prywata.
Nie można. Dobra, nie robimy prywatę. W ogóle oki. Kurczę, nie mogę skrzynki otworzyć. Dobra.
Ja będę kopał.
No kurde, nie mogę tu zejść. Dobra, ja idę coś robić. Może idziemy coś kupić.
Jak chcesz, to idź. Mam 25, mogę już robić. Dawaj. Rób to.
Ja już nie mam. Ja wolę tak robić. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Ojej. Paliłem się. A życie mi nie zabrało. Mam bliżej tu wodę.
Dobra. Na razie tyle zrobiłem.
Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Pam, param, pam, pam. Pam, param, pam, pam. Na końcu wam powiemy, jaki to serwer. Ale pewnie wiecie.
W opisie. Gdzie postawić tego kaktusa?
Kaktus. Jest, bo był tu kaktus. O tutaj, o tu tylko można.
Nie można tylko to.
Na piasku tylko można.
O!
Spadaj. Idę robić.
Chodź.
A szerokość nie?
Szerokość nie. Dobra, nie. 10. 5 mi zostało.
Mi jedno. 0.
Mi brakowało jedno.
Musimy w następnym odcinku zrobić oddzielny.
W następnym odcinku Lemon mam pomysł, żeby zrobić już swoje domki. Nam się uda.
Na uda, kurde, nie umiem domku robić.
Ale musimy powiększyć. Może nie następny, może jeszcze.
Trzeba coś będzie sprzedać.
Daj mi, ja będę ten robił. Daj.
Ja mam tylko 20, no 19.
Daj.
No,
Ej.
no. Dobra, ja idę. Co tu sprzedać? Idę kości sprzedać. Kości. I albo nie, trzcinę to zostawiam.
Nie rób, ej, już nie rób nic.
Czemu?
Nie powiększaj.
No nie.
Teraz patrz. Daj mi tego. Tego. Robimy tak jak nasz kolega, oki?
Co?
Oki?
Co?
Robimy. Nie tak, że nie powiększaj już, nie poszerzaj nic, oki?
Co zrobimy?
Było źródełko, jakbyś nie wiedział.
No wiem, rozumiem.
Daj, Arek. Czy już nie masz?
Stań na chwilę koło mnie.
My już musimy...
Na tym kończymy nasz filmik i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.